Nie chcę was zamęczać w tym tygodniu nudnymi, dramatycznymi kurwa wypocinami o tym, jak chujowy, okrutny i niesprawiedliwy jest świat, a przynajmniej życie w Polsce. Dlatego powróćmy jeszcze raz do tej jednej, starej, dobrej, sprawdzonej formuły, która wywołuje uśmiech nawet na twarzach waszych starych.
Ojej, jak to się mogło stać? To jest niemożliwe. Przecież używałem prezerwatyw. To na pewno sprawka Grzegorza. Ten grubas przedziurawił mi i przez to się zaraziłem. Dlaczego jest negatywnie? Nie mogę w to uwierzyć. Co ja powiem mojej mamie? Ona zawsze była taka ze mnie dumna. Dumna jak paw.
Poszło.
Cześć, psycholu. Ej, Smerfie, mówię do ciebie.
Nie dzisiaj, Dakann, mam zły dzień, proszę.
Ale co się stało, Smerfie?
Odebrałem właśnie wyniki od lekarza. Jest ze mną, niestety, ale źle, źle.
Ale co ty opowiadasz? Pokaż mi te wyniki.
Scena trzecia, akcja.
Ale Stanek, tutaj jest napisane, że wyniki twoich badań są negatywne?
No tak, negatywne, czyli jest ze mną źle.
Ale Stanek, w badaniach na chorobę negatywnie znaczy pozytywnie. Jak mogłeś tego nie wiedzieć?
A więc nie mam zapalenia opon mózgowych?
Głuptasie, nie można mieć zapalenia czegoś, czego się nie ma.
Nie rozumiem.
Cięcie.
Jezu. Dobra, ja już dzisiaj nie robię.
Dobra, na plan drugi.
Dakann, mam pewien problem. Mógłbyś mi pomóc?
Z miłą chęcią, Kostku.
Grzegorzu, bo jest taka sytuacja, bo ja poznałem bardzo atrakcyjną Japonkę, ale jest pewien taki problem, ponieważ ona chce się ze mną spotykać wieczorami. To znaczy ja wieczorami jestem zmęczony, więc nie mogę. I co za problem? Co? Ha. No i powiedz mi, co ja mam zrobić?
Będziesz miał problem, Kostku, bo widzisz, Japonki zawsze chodzą wyspane.
O, dlaczego?
Bo kiedy wstają, to od razu idą w kimono. Ach, ten Kostek, co za jebany kretyn.
Spoko, spoko. Nie no, dzięki.
Hej, kierownik, piciu się parówkami!
Co? Widzę cię, gówniarzu! Coś ty powiedział? Spotkamy się po nagraniach, dam ci takiego klapsa w dziosło. Przepraszam panią najmocniej, no. Cześć, Grześ!
Dzień dobry, panie kierowniku.
Cześć, Grześ! Słuchaj! Przepraszam. <clears throat> Stażyści z Japonii, widziałeś ich? Są wszędzie.
Tak, widziałem. Z tego co wiem, to Kostek spotyka się jedną z nich.
Jak to?
No, nie wiem, czy to coś poważnego, ale z tego co mi mówił, to tak to wygląda.
Ale to jest przecież mieszanie ras!
Ale panie kierowniku, pan chyba nie jest rasistą.
Nie, nie, Grzesiek. Sam jestem murzynem.
Jak to pan kierownik jest murzynem?
No tak to. Od wpierdalania parówek tracę na twarzy pigment i przez to po prostu staję się biały. Nie no, Grzesiek, to jest przecież popierdolone, no!
Ale to było dobre, to było dobre. Ludzie się śmiali, no.
Grzesiek, proszę cię, raz ten motyw przeszedł. Ile razy można? Ludzie nie są imbecylami. Chcesz nas zrobić durniów? Skoncentruj się już lepiej na narzekaniu, a nie tych programach z ekipą. Wszyscy i tak to mają w dupie. Jesteśmy normalnymi ludźmi, a nie cymbałami.
Niestety, życie tak wyglądać nie może. A szkoda. Oczywiście można wziąć kwas, ściągnąć ciuchy i przez godzinę dobrze się bawić, szczególnie gdy smoki w strojach policjantów zaczną wam zakładać różowe kajdanki. Ale po co? Żeby zaraz wrócić do tego, co było? Zresztą rzeczywistość sama działa jak narkotyk. W końcu jakimś cudem wymyślam i spisuję to całe gówno. I to akurat w czwartek. Tak, w czwartek, bo wtedy piszę scenariusze. Zatkało kakao, co?